Krzysztof Gasparski w Komunikacie Jagodowym. Witam Państwa bardzo serdecznie jako firma PROCAM. Zaczynamy od tego, co najważniejsze, od strat. Straty mrozowe były, są i będą w tym roku wyjątkowe. I dotyczy to także roślin jagodowych. Najgorzej wyglądają plantacje porzeczki czerwonej i czarnej. One pewnie często nie będą podlegać, nie wiem, i ochronie może, i często nie będą podlegać zbiorom. Natomiast trzeba pamiętać, że o ile przychodzi Wam pomysł niezbieranie, jestem w stanie zrozumieć, o tyle, o ile przychodzi Wam pomysł braku ochrony, nie mogę zrozumieć, nie mogę tego zaakceptować z prostej przyczyny, bo albo ją zlikwidujecie od razu, tą plantację, albo musicie ją chronić w lepszym bądź gorszym stopniu. I teraz, jeżeli nie ma faktycznie owoców, możecie dobierać ochronę ekonomiczną, możecie wspierać się nawozami fungistatycznymi, sięgać po siarczany magnezu, sięgać po miedź nawozową, sięgać po wodorowęglan czy po węglan potasu, po ciecz kalifornijską. Wszystko możecie zrobić, natomiast plantacja niechroniona, jeżeli chodzi o porzeczkę, bardzo szybko niszczeje. Załatwi ją pryszczarek, załatwi ją przeziernik, załatwią ją choroby, czy to rdza wam wejdzie, czy cokolwiek. Musicie chronić. Więc zachęcam do tego, że w pierwszej kolejności oceniacie straty i do tego dopasowujecie ochronę. Jeżeli są owoce, walczycie o nie jak lwy, bo naprawdę są straty w kraju ogromne i o każdy owoc trzeba walczyć, pod warunkiem, że tych owoców jest na tyle dużo, że będzie to się kalkulowało ze zbiorem kombajnowym, maszynowym. Natomiast jeżeli chodzi o ochronę, tak jak wspomniałem, wybieracie różnego warianty. Jeżeli te owoce są, wykonujecie zabieg strobilurynami, czyli wykonujecie taki zabieg, który będzie miał szerokie spektrum zwalczania różnych patogenów, nie tylko w oparciu o to, co na etykietach jest odnotowane, ale co z waszej wiedzy czy z podpowiedzi doradców załatwicie za jednym razem, tak żeby te koszty były jak najniższe. Możecie sięgać także po zwykłe rozwiązania, kaptany czy inne kontakty, które będą w jakiś sposób miały też nie tylko na jednego patogena znaczenie, ale na więcej. Natomiast jeżeli spodziewacie się dobrych plonów, widać, że akurat Wam się udało, nie szczędzicie, grupa SDHI, czyli tutaj mówimy choćby o Signum, jak najbardziej jest wskazana, czy Switch, bardzo szerokie spektrum zwalczanych chorób i w tym momencie jest to ekonomicznie uzasadnione, jeżeli macie potencjalnie wysokie plony. I to tyle. Karmicie. I teraz znowu jak karmicie? Jeżeli są plantacje zwykłe, zaniedbane, albo inaczej, niezaniedbane przez mróz, czyli przetrzebił wam to mróz bardzo gorliwie, to w tym momencie sięgacie po zwykłe nawożenie, tam najprawdopodobniej doglebowe były i wszystko im wystarczy, więc chronicie takie plantacje przed szkodnikami. Przeziernik, mszyca, zwójki, wszystko można w tej chwili już na tych porzeczkach znaleźć, ale musicie pamiętać także, że nie tylko szkodniki pchają się na te plantacje, ale także owady pożyteczne. W tej chwili można znaleźć całkiem sporą liczbę różnych pożytecznych owadów, między innymi, ja na to mówię, takie oski latające, zatrzymujące się w miejscu, które mają bardzo larwy żarłoczne, ale to są i munchówki, i błonkówki. Jeżeli tam naskładają jaj, to one sobie w dużej mierze są w stanie poradzić z wieloma szkodnikami. Nie z przeziernikiem na pewno, nie z pryszczarkami, ale z mszycami tak. Patrzycie, lustrujecie, nie robimy zabiegów pyretroidowych. Po pierwsze, jest już ciepło, więc też zabiegi byłyby mniej skuteczne, a po drugie, no, zbyt agresywne są, jeżeli chodzi o faunę pożyteczną. Ale już acetamiprydy, czy coś, co będzie miało tam rejestrację z takich rozwiązań, jak najbardziej mogłoby mieć. Ale szukacie, nie robicie bez powodu, ale szukacie przędziorków i szukacie wielkopąkowca. To jeżeli są siltak, kapak, jak najbardziej. Natomiast na tych plantacjach, gdzie macie duży plon, sięgacie po Movento. Nie jest duża dawka, praktycznie 0,75 litra na hektar. Przy dużym plonie nie jest to nieakceptowalne. Jest to bardzo dobre rozwiązanie, bo bardzo szerokie spektrum zwalczanych szkodników. I zostawiamy porzeczkę na dzień dzisiejszy na tyle. Truskawki. Podmarzły bardzo mocno w niektórych regionach, w innych się ratują i znowu oceniacie. Tam, gdzie plon został bardzo skutecznie zniszczony, mówimy o tych pierwszych kwiatach, które przemarzły często w 100%, Czekacie na kolejne kwiaty, one zaczęły się już pokazywać i oceniacie potencjał produkcyjny. Tam, gdzie dalej spodziewacie się dobrego plonu, tam gdzie pokazały się pąki zapasowe czy kwiatostany zapasowe, ta korona owszem jest korona truskawki osłabiona, ona musi wykarmić także te owoce potencjalnie rezerwowe. Tam musicie to wspierać i dolistnie, i doglebowo, jeżeli chodzi o nawożenie. I także pilnujecie ochrony. I teraz, jeżeli jest potencjał nadal wysoki, tych kwiatostanów wyrasta dosyć dużo, czekacie z mocnymi rozwiązaniami do czasu, kiedy jak największa ilość kwiatów zdrowych będzie na wierzchu. Na moment, kiedy pięknie kwitnie, ale z czarnymi środkami, zostawiacie rozwiązania bardziej ekonomiczne, sięgacie po kaptany. Natomiast jak się pokaże kwiatostan i zakwitnie mocno, sięgacie po grupę SDHI, czyli Kenia, Dagonis, ale pamiętając, że te produkty akurat, co wymieniłem, Kenia, Dagonis, mają krótkie okresy karencji, więc zostawiacie je bliżej owocowania, mimo że bardzo skuteczne są właśnie w okresie dużych zagrożeń, czyli jeżeli będzie cały czas pogoda niesprzyjająca infekcjom, robicie ochronę lżejszą. Jeżeli będzie padać zdradliwie, potrzebujecie mocne rozwiązania, wtedy możecie sięgnąć po Kenię, Dagonis, Lune Sensation jako te mocne rozwiązania, mimo że mają krótkie karencje. Strobiluryny, Discus za to w okresie, kiedy byłyby to zagrożenia troszeczkę mniejsze, kiedy załamanie pogody, kiedy chłodniej. To są rozwiązania, które działają bardzo dobrze także w niskich temperaturach, a mają dosyć szerokie spektrum, nazwijmy to także pozaetykietowego zwalczania ubocznego wielu chorób. Podobnie wygląda sytuacja z malinami. Część kwiatostanów tych pierwszych albo kwiatów w kwiatostanie jest uszkodzona i jest podmarznięta, ale każdy następny zdecydowanie lepiej wygląda i tam możemy jeszcze liczyć na godne owocowanie. Natomiast bardzo często spotykamy się także z ogólnie osłabioną kondycją malin, które oberwały odrastając od ziemi. I teraz trzeba się zastanowić, które z tych plantacji malin powtarzających może jeszcze skosić. Ja o tym mówiłem poprzednim razem i wtedy byłby na to na pewno czas. Natomiast jeżeli zwlekacie z tygodnia na tydzień, To roślina czy ten korzeń męczy się, żeby wyprodukować to, co jest, więc na ewentualnie likwidację tych pierwszych pędów będzie już najprawdopodobniej za późno, bo rok mamy przyspieszony. Natomiast część ewentualnych międzyrzędzi, nie międzyrzędzi, tylko rzędów moglibyście zlikwidować, ewentualnie wtedy porównać, który z tych wariantów wyszedł lepiej, ale to można powiedzieć tylko wy będziecie w stanie ocenić, bo jednoznacznej opinii w tej chwili na ten moment, spóźniony trochę, już nie będę mieć. Jeżeli chodzi o karmienie, nawozy NPK w przypadku i truskawek, i malin, jak najbardziej dolistnie, doglebowo myślę, że jesteście już po dwóch dawkach nawozów. Jeżeli nie było tej drugiej, robicie drugą dawkę nawozów doglebowych, jeżeli chodzi o azot i także fosfor i potas, jak najbardziej jest to za nami. Jeżeli mówimy o maliny, pamiętamy, że jest to czas, kiedy może się pokazać rdza maliny. Cały czas lustrujemy. W tamtym tygodniu o niej nie mówiłem, że już jest, tylko mówiłem, że lustrujemy. W tym tygodniu także mówię, lustrujemy, bo jej jeszcze nie widzę, ale ona w każdej chwili się może pokazać. Ale kwiaty są nierozwinięte, więc rozwiązania znowu mocne typu Skorpion, Luna czekają na ten moment, albo się pokaże rdza, albo czekamy na ten moment, kiedy w pełni nam zakwitnie i wtedy wykorzystujemy Luny, czy to Experience, czy to Sensation, czy Skorpion, czy Zato i na to czekamy. Lustrujemy znowu pod kątem szpecieli, przebarwiacza malinowego, przędziorków. One nie są do zobaczenia od tak. Plantacja może wyglądać słabo, a wcale na tym nie musi być ten szkodnik widoczny. Znowu dzisiaj nie mam dla Was zdjęć akurat, bo znowu byłem w plantacjach, które są mocno przypilnowane, przyczyszczone i nawet jeżeli ten liść czasem wyglądał źle, to tych szkodników tym razem znowu nie widzę. Może jest to skutkiem tego, że 2 tygodnie temu czy 3 tygodnie temu było też mocny, mocny akcent pod kątem zwalczania i na ten moment jest to tanio. Zwójki się też pokazują, ale rozwiązania ogólne, czyli sięgając po acetamipryd, mogłoby być to na ten moment wystarczające. Pilnujecie, lustrujecie, korzystacie z naszej potrzeby, prosicie swoich handlowców, opiekunów, żeby wzięli trochę liści, przygotujcie im albo poproście, żeby z wami poszli. I przywiozą, sprawdzimy pod mikroskopem. Na dzisiaj chyba na pewno tyle. Do zobaczenia za tydzień.